Jurka Stuhra, że największą wolnością jest właśnie dla artysty możliwość pisania, czyli podejmowanie się wyzwania pisania jako sztuki kreatywnej, która no, każdy artysta jakoś w każdym sztuce są jakieś ograniczenia zazwyczaj, w literaturze też, ale ja mogę powiedzieć, że była to zdecydowanie świetna forma terapii. Terapii i poznawania siebie, poznawania swojej osobowości, poznawania świata wkoło nas. Jest to pewna cecha każdego medium, tak samo i fotografii. Fotografia nas uczy spostrzegania w inny sposób niż spostrzegamy świat na co dzień. I tak przynajmniej mnie tego nauczyła fotografia. Jako 20 lat jestem fotografem i w postaci pisania jest, myślę, że to samo, to tak samo funkcjonuje. Jest to takie medium, które pozwala poznać siebie bardziej, swoje otoczenie, wpływy, influences, tak po angielsku się mówi, czyli wpływy innych ludzi na nas, wpływy, nie wiem, wydarzeń na nas i rozwój naszych własnych myśli. Także dla każdego, kto by się podejmował wyzwania pisania, no to polecam, bo jest warto. Warto sprawdzić swoje siły. Niekoniecznie musicie się na to nastawiać jako sukces komercyjny jakiś, czy to, że wasze książki będą na półkach księgarni, ale też nie o to chodzi, bo fajnie jest po prostu mieć jakieś wyzwanie. I musicie też pamiętać, że te produkty, które widzicie na półkach w księgarni, autorów znanych, no to jest cała grupa osób, która nad tym jednym projektem pracuje. Nie jest to projekt indywidualny. Bynajmniej, tak? Bynajmniej nie jest to projekt indywidualny, tylko jest to projekt zespołowy. I kiedy tekst wychodzi autorski od autora do wydawnictwa czy do edytora, no to przechodzi przez całą taśmę fabryki, kurde, słów tak zwanej, nie? Czyli fabryki, która robi z tego produkt komercyjny, który się zwróci finansowo dla wydawnictwa, nie? Bo na tym to po części literatura i rynek wydawniczy polega, nie? Może mi się uda znaleźć wydawcę na komplet, na skompletowanie, może się uda nawet zrobić ekranizację. Zapraszam do subskrypcji, jeżeli chcecie mieć jakieś wskazówki na temat pisania, no to też również proszę zostawić w komentarzu, postaram się Wam jakieś udzielić. Pozdrawiam z przepięknej Tajlandii.